Anielciu, a pokaż, co ty tu ślicznego zrobiłaś. Zrobiłaś sobie taką ładną kanapeczkę z marchewką i kukurydzą i serkiem. Kanapeczkę w kształcie głowy kotka. <laughs> Pyszna kanapeczka. 18 grudnia. Mamy już przygotowany farsz kapuściany. Bez grzybów, bo dziewczyny, a zwłaszcza Anielka, mają jeszcze zbyt niedojrzałe wątroby na grzyby. A moja wątroba też jest za bardzo wyniszczona lekami przeciwbólowymi, więc mamy farsz kapuściany bez grzybów. I zaraz bierzemy się z dziewczynami za robienie pierogów, uszek i krokietów. Zamrozimy to i będziemy miały o 3 potrawy mniej do zrobienia w Wigilię. Wytnij jeszcze jedno kółeczko. Anusia siedzi w czapce, bo się jej spodobała czapka. I tak od 2 dni cały czas siedzi w czapce. Tak, ty też zaraz będziesz kółeczka wycinała. Anusiu, ale ładny. Super.
Sama to zrobiłem.
Pięknie. A ty spróbujesz, Anielciu, zamknąć swój pierożek? Nie. Za trudno. Ty już chyba trochę głodna jesteś. Zaraz będziemy robić kolację.
Komu?
Już ci pomagam.
Wow, to mój pierwszy raz.
Super.
To są moja łyżka.
Mhm.
Patrz, co zrobiłam.
Aha.
To proste. Co cię zrobiłam?
Ajajaj. <laughs> Teraz obie dziewczyny siedzą w czapach. Tak im się spodobało. I tak już od 2 dni. Masz już, Anusiu, 18.
Cześć.
Coś okrągłego.
Jest. To jest?
Już była śnieżynka, to może teraz będzie ostrokrzew.
Czy to jest?
Pokaż, Anieleczko. Nie, tu jest 8. 1 i 8. Tak, Anieleczko, tutaj. Mhm.
O!
Ojej, co to może być? To gwiazdka chyba.
To gwiazda, tata. Patrz.
Śliczna. I smaczna.
Mogę już otworzyć?
Możesz.
To jest największe pudełko.
Chyba w 18 jest coś, czym się musicie podzielić. Z tego, co pamiętam. Tak. Farby i pędzelek, ale musicie się tym podzielić.
Teraz inna kalendarz. To mój i to nie mój. I to już. Tutaj 3, tutaj 3, a tutaj 3,
Oj, Anielcia chyba musi nosek wydmuchać.
a tutaj
Zastanawiasz się, jaki kolor dać?
Mhm. Dwa czerwone. Też wszystkie kolory muszą mieć po trzy albo więcej.
Znalazłam tutaj.
Pokaż, Anieleczko. To jest 23. Chodź, odwrócimy sobie.
A ja już znalazłam.
Zaraz będziemy nosek dmuchać. O, i jeszcze raz popatrz. 18, 1 i 8.
Ja już widzę. Uneci.
No, jak myślisz, gdzie jest? To jest 21, 19, 24.
Nie. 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 Tak?
Tak. Obcięłaś, Anieleczko? Ślicznie. Ale już króciutka broda.
6 dni.
Tak, wasze Mikołaje już mają naprawdę krótką brodę. A musimy jeszcze podlać roślinki.
Tak. Te roślinki są bardzo już wysokie.
Tak, twoje już są bardzo wysokie. Czekaj, bo mi tutaj tak świeci, że nic nie widzę. I masz dwie takie same. A Anielcia też ma dwie. Jedna wyrosła wcześniej, a druga wyrosła dzisiaj.
Mamuś, ta jest niższa i ta jest wyższa.
Ale wyrosły tego samego dnia. Ale tu brokatem nabrudziłyście. Jeszcze będę musiała wymyć ten stolik dzisiaj. Dzisiaj dziewczynki z tatą zrobiły takie gwiazdki brokatowe.
To są Nejci, tutaj są moje.
Tutaj są twoje na dachu i taką choinkę brokatową.
Tutaj. Tak, zielony brokat i tutaj żółty brokat.
Tak.
A Nejcia tutaj.
I nawet cały pokój nie tonie w brokacie po tej przygodzie.
Tutaj żółty i różowy, tutaj złoty i tutaj różowy. Tutaj złoty.
Super.
To wiem, że jest różowa.
Tak, dziewczyny wypróbowują swoje farbki.
A ja maścił.
Nowe.
Ty Marszal.
Masz stary. Muszę naprawić. O.
I
Troszkę się rozpadło, Anielciu.
papuś leży.
Anusi też się troszkę rozpadło.
Mi twarz spadły. Mi twarz.
Zobaczcie, jak już wam niewiele brakuje.
Ej, Nejcia, masz zły puzzle.
O, co to puszę? Co to puszę, mama?
Już patrzę, tylko Anusi. O, super.
Tylko 6 puzli mi brakuje.
Tutaj na pewno.
Tak, tak, spróbuj tutaj.
Po tych inaczej dało mi zły puzzle.
Mhm. Jej! Jeszcze tylko brzucha Mikołaja i bałwana brakuje.